Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. Jak słyszycie, ten głos jeszcze nie wrócił do normy, ale mam nadzieję, że następne odcinki już będę brzmiał lepiej. A dzisiaj, tak jak chcieliście, recenzja LeBron dwadzieścia dwa, czyli teoretycznie main linia Nike'a. Ja uważam, że ich main linią jest Kobe i nie zmieniam zdania, dopóki LeBron nie da mi możliwości zmienienia zdania. Ale zanim przejdziemy jeszcze do omówienia tych butów, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy z materiałem. LeBron dwadzieścia dwa. Cóż bym miał powiedzieć o tym bucie? Po pierwsze, wydawało mi się, że będzie wygodny. Takie miałem wrażenie, kiedy robiłem first impression tych butów i szczerze, nie jest najwygodniejszy. Ogólnie te LeBrony, one już nawet dwudziestki mi obtarły. Zdarzało mi się, te All-Star niebieskie, co miałem, pamiętam, graliśmy wtedy jakiś turniej w Gostyninie czy coś takiego. No, ta, coś takiego było, że graliśmy turniej w Gostyninie i no, była dramat. Strasznie mnie poobcierały. Wcześniej te poprzednie, co miałem C W, o Jezu, ja miałem to pierwsze, już nie pamiętam nawet, jaki to jest kolor. I pewnie musiałbym je poszukać, przez to, że wszystko już leży kolorami, to ja nawet po prostu giną mi buty w tym całym. Ale mniejsza z tym. To tamto mnie tak nie obcierało, ale to no jednak obtarło. I tutaj tak samo mnie obtarło. W szczególności tam, gdzie mam piętę Haglunda, no powiem, że poprzecierały mnie te buty. Poprzecierały. I nie jest to najprzyjemniejsze. Dodatkowo, jeśli chodzi o trakcję, tutaj chłopaki ode mnie z drużyny są świadkami. Graliśmy tam atak pozycyjny, zagrywka, potem kontra i rekontra. I kurde, ja podał mi Olek piłkę, ja chciałem po nią się ruszyć i jak we Flintstonach biegłem w miejscu. No kurde, słabo. Słabo z trakcją, słabo z trakcją, naprawdę. I ja wiem, ta hala jest brudna, okej. Ja wiem, że to jest C W z gumą transparentną, ale nie powinienem biegać jak we Flintstonach, a Cybul sobie w Lebronach N X T wystartował pobieg i wziął tą piłkę. No powiem, że wtedy stwierdziłem, że too much dla mnie, too much. Bo to, że gdzieś tam w jakimś pozycyjnym tu gdzieś pojechałem troszeczkę czy coś, no ryzykowne, grozi kontuzją, ale to to wyglądało po prostu komicznie. I trakcji nie ocenię kompletnie pozytywnie tych, w tych butach. Ona Może nie jest to dramat, tragedia, kompletne łyżwy, ale w skali jeden do dziesięciu trzy i pół. trzy i pół to tak bym im dał i więcej bym nie dał. No cztery może. Naprawdę, jest to poniżej średniej trakcja. Słaba trakcja to jest w tych butach i tu zdecydowanie. Jeśli chodzi o amortyzację, no to szczerze jest git. Może nie jest jakaś giga wybitna, ale no, no jest spoko, spoko. Nie mogę się tam do niczego doczepić. Oczywiście są osoby, które powiedzą, że jest but za ciężki i amortyzacja przez to, że no, mi to nie robi różnicy, jak wiecie. I dla mnie jest amortyzacja spoko. Nie jest wybitna, nie jest tragiczna, jest git. Nawet tak te pięć bym nie dał, sześć, siedem, gdzieś w, tym, w tej skali bym dał. Nie jest jakaś mega dobra, ale jest spoko. Spoko jest y, amortyzacja. Sznurowadła się rozwiązują, to od razu podkreślam. Rozwiązywały mi się, więc sznurowadła do wywalenia, tak jak wiele osób pisze w A R jeden, że komentarze pod jakimiś porównaniami z nimi, że sznurowadła im się rozwiązują. Tak, ja to mówię w recenzjach. No, moi drodzy, A R jeden sznurowadła są do wymiany, to to nie podlega dyskusji. Albo wiązanie na dwa razy. I tutaj jest to samo. Rzeczy tam są jeszcze gorsze, ale no tu sznurowadła też się rozwiązują. Sama cholewka nie oddycha wcale. Myślałem, że będzie trochę lepiej, ale te dziurki tutaj nic nie zmieniają, jak od wewnątrz macie piankę po całości, taką gąbkę, więc no kurde, no ten materiał w ogóle nie oddycha wewnątrz, więc stopa wam się parzy. I jak u nas na hali było cieplej, no to było nie dość dobrze. No powiem, że nawet było dość słabo. Jak Lebrony dwadzieścia jeden myślałem, że są średnie, to powiem wam tak. Na Lebronach dwadzieścia dwa zawiodłem się jeszcze bardziej. Naprawdę. Jak Lebrony dwudziestki były butami roku. Naprawdę, no kurde, no zrobili, były super. Ja uwielbiałem Lebrony siedemnaście. To były, no genialne. No to te... No Jezu. Nie jest to tragedia Lebronów dziewiętnastych, bo tam to było kompletne gówno. Chociaż trakcję miały lepszą. To jednak tu... No nie, no nie jest dobrze. Nie jest dobrze, moi drodzy. Ja nie ocenię tego pozytywnie, ocenię to dość negatywnie. No i cóż, no dla mnie, dla mnie, ja nie polecam tych butów. Wiem, że opuścili cenę, to doceniam, spoko, ale za tą jakość buta to powinno być to opuszczone jeszcze niżej, nie wiem, trzysta złotych retailowo. Ja wiem, że tu są dobre poduchy i cholewka, jest jakiś super materiałów, ale liczy się performance na boisku. I nawet designowo mi się podoba ten but, serio. Bardziej niż dwadzieścia jeden, zdecydowanie. No ale No ja chcę w tych butach grać. Ja chcę w tych butach grać, a no w tych nie da się grać, bo biegam jakby w Flintstonach w miejscu. No ty, no i jak? Dlaczego? Po co? Czemu? Nie wiem. Nie wiem. Czy znajdą się w topce najgorszych butów tego roku? Kurna, możliwe. Możliwe, bo zawiodłem się bardzo. Czy tam będzie dużo jeszcze butów? Nie mam pojęcia. Jeszcze nie zastanawiałem się nad topkami. Topki zaczynają się dziewiętnastego, tak jak mówiłem. Jutro wlecą Foxy. Jutro albo pojutrze. Nie chcę skłamać. Nie chcę skłamać, bo po prostu trzeba nagrać przebitki i tak dalej. Ja muszę odzyskać trochę głosu, ale nie martwcie się, daily będzie kontynuowane i Foxy, a jak nie Foxy, to będą Kobiki dziewiątki low recenzja. Więc coś będziecie mieli na pewno. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku, no już jutro, bo to daily. Nara.